I tak jak przez całe życie byłam pewna, że ja pierwszy raz na warsztatach jazzowych w Puławach, legendarnych, e, byłam, jak miałam jakieś czternaście lat, tak ona pisze i wkleja tam zdjęcia, a tam są Puławy dziewięćdziesiąt siedem. Czyli miałam dwanaście <laughs> lat.
O wow!
Nawet nie wydaje mi się, że moją dwunastolatkę tam puściła. <laughs> Ale szczerze y, jestem wdzięczna za ten fakt w moim życiorysie, bo po prostu już w tym wieku całkiem normalne dla mnie było, że mogę sobie śpiewać standardy jazzowe z ludźmi takimi jak Hołownia, czy Kazimierz Jonkisz, czy Wegehaupt, czy no, cała plejada jak gdyby nauczycieli też, takich jak Stanisław Sojka, czy Ewa Bem, czy amerykański Joe Lee Wilson. I no, po prostu prze-, przewijałam się przez zajęcia w latach dziewięćdziesiątych, które na pewno, um, które na pewno mogę potraktować teraz jako super zasób w moim plecaczku.